Dzień dobry, Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby, Sebastian Strelnicki. Dzisiaj chciałem mm, przedstawić gołębia, którego podarował y, Tomasz Czapliński i który będzie losowany wśród uczestników, którzy zapiszą się na nowy sezon do końca stycznia bieżącego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to płowy samczyk prawdopodobnie. Gołąb się wywodzi ze strony ojca po oryginalnym gołębie od yy, Gerarda Kopmana yy, z gołębi Red Bullens, czyli oryginalny gołąb od Kopmana. No, gołąb o przepięknym umięśnieniu, przyjemnie się go trzyma w dłoniach. Jeżeli samczyk będzie to takiej średniej budowy, skrzydło tego gołębia. Piękny gołąb. No, tu są gołębie długodystansowe, jak wiadomo, yy, ze strony ojca. Gołąb to jest, ojciec to jest wnuczek Red Bullensa właśnie, który był pierwszy z N P O Bergerok w dwa tysiące jedenastym na, tutaj dokładnie teraz nie wiem ile tysięcy gołębi, ale to jest wszystko opisane w rodowodzie. Matką tego gołębia jest oryginalna samica od rodziny, od Marka i Marcina Rzepków. Także piękny samczyk. Serdecznie dziękuję tutaj koledze Tomaszowi, który podarował tego gołębia. Jeszcze będą dwa gołębie, co najmniej losowane, tym razem od Marka i Kacpra Kiedrowiczów z Niemiec. Zeszły, samiczka i samczyk. Także Tomek, serdeczne podziękowania za tego gołębia. Zapraszam do zapisów. Lista ciągle wciąż jest otwarta. Gołąb będzie losowany wśród uczestników, którzy zapiszą się na nowy sezon do końca stycznia bieżącego roku. Pozdrawiam, dobry lot.